Poranna rozmowa Radia Opole.
Panie ministrze, trwa cykl spotkań z dyrektorami placówek, z nauczycielami WF-u. Te spotkania, jak rozumiem, mają przygotować ich do udziału w programie Sportowe Talenty, który rusza właściwie w dwóch województwach, lubelskim i opolskim. Ten program, jak rozumiem, ma służyć wyławianiu talentów. Ale jakich talentów?
Tak, to jest program, w ramach którego wzorujemy się na rozwiązaniach słoweńskich. W Słowenii ten program funkcjonuje od wielu, wielu lat i Słoweńcy, ponieważ są bardzo małym narodem, dwumilionowym, osiągają bardzo dużo sportowych sukcesów. Zdaniem specjalistów w dużej mierze właśnie dzięki temu programowi, czyli programowi wyławiania dzieci uzdolnionych sportowo, systemowo, populacyjnie we wszystkich szkołach publicznych. W Słowenii jest ponad 90% dzieci objętych tym programem. Nasze ambicje są takie, żeby było podobnie. Zaczynamy na Opolszczyźnie, skąd pochodzę ja jako minister sportu, i na Lubelszczyźnie, skąd pochodzi minister Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki, ponieważ właśnie we współpracy tych dwóch ministerstw realizacja takiego programu jest możliwa, bo nie da się zrobić populacyjnego testowania poza polskimi szkołami, poza zajęciami wychowania fizycznego. Stąd tak ważne spotkania, te, które odbywamy tydzień temu ponad z dyrektorami szkół. Wczoraj pierwsza seria spotkań z nauczycielami wychowania fizycznego, którzy są najważniejszymi partnerami przy tym projekcie, od których zaangażowania, rzetelnego wykonywania testu, zrozumienia, jak dużo dobrego ten program może przynieść, zależy jego powodzenie. A program będzie polegał na tym, że raz na semestr wszystkie polskie dzieci od przyszłego roku szkolnego ma funkcjonować obligatoryjnie w całej Polsce. Dzisiaj fakultatywnie w tych dwóch województwach będą przetestowane pod kątem podstawowych kompetencji sportowych, takich jak siła, wytrzymałość, skoczność i szybkość. Następnie te wyniki tych testów będą umieszczone w specjalnym programie, który już wykonaliśmy, zamówiliśmy, został zbudowany i algorytmy będą wyławiały najzdolniejsze dzieci pod kątem różnych dyscyplin, następnie przekazywały takie wyniki do związków sportowych, za pośrednictwem związków sportowych do klubów sportowych, a kluby sportowe po odpowiedniej procedurze deanonimizacji, bo te wyniki będą zanonimizowane, będą mogły zaproponować takiemu dziecku czy jego rodzicom rozwijanie sportowego talentu już w ramach prowadzonych przez siebie zajęć.
No właśnie, czyli to będzie taki katalog, z którego będą mogli wybierać trenerzy, tych, którzy osiągają najlepsze wyniki. I to już nie będzie, tutaj ograniczona będzie rola intuicji trenerskiej, a bardziej stawiamy na twardą matematykę, na algorytmy.
To tutaj dokładnie tak, ograniczona będzie rola intuicji, ale przede wszystkim zaletą tego programu będzie jego powszechność. Tak z najmniejszej szkoły w województwie opolskim, spod granicy polsko-czeskiej, na drugim końcu Polski klub czy związek sportowy będzie mógł wyłapać jakieś dziecko szczególnie uzdolnione. Oczywiście założenie będzie takie, że będzie pewnego rodzaju regionalizacja, bo u nas też nie brakuje klubów sportowych, które będą mogły dziecko utalentowane sportowo rozwinąć, nakierować na rozwój sportowy, ale idea jest taka, żeby talenty nie uciekały nam, nawet jeżeli uczęszczają do najmniejszej polskiej szkoły w najmniejszej polskiej miejscowości.
No właśnie, ale czy będzie później zaplecze, które się zajmie tymi talentami? Bo jest jeszcze drugi program przy okazji też realizowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, czyli program Klub.
Polegający właśnie na tym, że wspiera się nie tylko te największe kluby, ale też i dużo mniejsze, na przykład wiejskie czy tam półwiejskie.
No, dokładnie tak. Program Klub jest nakierowany nawet na te mniejsze kluby, które nie osiągają obrotów nie przekraczających 300 tysięcy złotych w skali roku. I do tych klubów trafiają jakieś tam środki na takie bieżące funkcjonowanie. Więc odpowiadając na zaplecze, czy mamy w polskim systemie wystarczającą liczbę klubów? Pewnie więcej by się znalazło, ale mamy ich, licząc realnie, coś około 10 tysięcy, w związku z czym mapa Polski jest pokryta różnego rodzaju klubami. Najwięcej jest oczywiście tych piłkarskich, występujących w niższych ligach, ale i na Opolszczyźnie mamy wiele przykładów różnego rodzaju innych dyscyplin. Myślę, że w ramach województwa to już na pewno, a często również w ramach powiatu, każde dziecko, które zostanie wyłapane jako sportowy talent w ramach tego programu, będzie miało możliwość wyboru dyscypliny, która najbardziej go interesuje.
Czyli, jak rozumiem, dostęp do tej bazy danych będą mieli również przedstawiciele tych mniejszych klubów, nie tylko wielkich, które są znane w całym kraju.
Tak, dostęp do tych danych za pośrednictwem związków sportowych, a związki sportowe zrzeszają niemalże wszystkie kluby funkcjonujące w Polsce, będą miały wszystkie kluby sportowe, które w Polsce funkcjonują. Oczywiście, tak jak mówiłem, na tym etapie te dane będą zanonimizowane, pokażą tylko, że w danej szkole jest taki uczeń XYZ, który w ramach tych testów osiąga regularnie takie wyniki, które plasują go powyżej przeciętnej w skali, nie wiem, powiatu, województwa, kraju. W związku z czym warto się tym uczniem zainteresować, ponieważ przejawia sportowe uzdolnienia.
No właśnie, w ostatnich latach mamy wiele sukcesów na różnych polach, czy to lekkoatletyka, czy choćby tenis, prawda? No, tylko jest jedna dyscyplina, która nam trochę kuleje. Panie ministrze, czy jest szansa, <laughs> że dzięki temu programowi no, będziemy mieli trochę lepsze emocje podczas oglądania kolejnych mundiali?
No to oczywiście, że jest szansa, bo ten program będzie wyłapywał dzieci uzdolnione sportowo bardzo ogólnie, do piłki nożnej również. Tak jak mówiłem, klubów piłkarskich w Polsce mamy najwięcej, szkółek piłkarskich w Polsce mamy najwięcej.
Ale wydolność organizmu, panie ministrze.
No ja myślę, że akurat jeżeli chodzi o wydolność organizmu naszych piłkarzy, tych ekstraklasowych czy kadrowiczów, to nie jest gorzej niż z wydolnością innych zawodników. No też nie mówmy, że jest tak fatalnie. Po pierwsze, jesteśmy na tych mistrzostwach świata, a wielu reprezentacji na nich nie ma.
No to też prawda.
Po drugie, mamy jednego z najlepszych piłkarzy na świecie w składzie Roberta Lewandowskiego i też został w Polsce wychowany. A my dzisiaj poza tymi programami, o których już mówiliśmy, mamy jeszcze program dedykowany szkółkom piłkarskim, program tak zwany certyfikacji szkółek piłkarskich, taka jak jego nazwa, który polega na tym, że po spełnieniu pewnych wymogów, realizujemy go we współpracy z PZPN-em, szkółka piłkarska to są wymogi absolutnie, jeżeli chodzi o merytorykę, czyli wykształcenie, posiadane kwalifikacje przez trenerów, ale też dostęp do infrastruktury, otrzymuje od nas dodatkowe finansowanie na bieżącą działalność. Dzięki temu można szkolić więcej dzieci albo taniej, w sensie wydatku rodzica na taki trening. I tym programem objęliśmy w ubiegłym roku prawie 1000 polskich szkółek piłkarskich. Bardzo mocno poszerzyliśmy jego oddziaływanie.
Wprowadzając również taką najmniej wymagającą gwiazdkę dla klubów mniejszych, z mniejszych miejscowości, po to, żeby, jeszcze raz to co mówię, nawet z najmniejszej miejscowości w Polsce wybitny talent, czy to piłkarski, czy ogólnie sportowy, nie został przez nas zaniedbany.
Czyli praca u podstaw to generalnie jest podstawa, jak można by powiedzieć.
Dokładnie tak w sporcie się mówi wielokrotnie o tej piramidzie. Wiadomo, że im podstawa piramidy szersza, tym wyżej można wybudować wierzchołek i dokładnie takie jest założenie. Im szersze podstawy i program Sportowe Talenty jest dokładnie programem budowy podstaw tej sportowej piramidy, tym więcej będzie tych absolutnie topowych zawodników w różnych dyscyplinach, więcej będzie wierzchołek, wyżej będzie wierzchołek.
To panie ministrze, a propos budowania, jak się ma program budowy hal sportowych o lekkiej konstrukcji?
Rozstrzygamy w tym tygodniu pilotaż. Ten pilotaż zrobiliśmy dość, dość taki luźny i jeszcze w stosunkowo małym wymiarze, natomiast od przyszłego roku ruszamy pełną parą. Ten program myślę, że jeszcze w tym roku stanie na Radzie Ministrów jako program rządowy wieloletni, realizowany w latach 2023-2024. Będzie miał związek też z obchodami stulecia polskiego olimpizmu, bo w roku 2024, w roku Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, przypada jednocześnie setna rocznica występu po raz pierwszy polskiej reprezentacji w roku 1920. Nie mogliśmy wystartować w związku z wojną polsko-bolszewicką w roku 1924. W Paryżu również były te igrzyska, wystartowaliśmy, zdobyliśmy tam pierwsze medale, więc jest to świetna okazja do tego też, żeby przypomnieć, podsumować to stulecie i ten 1000 hal na stulecie polskiego olimpizmu rzeczywiście w Polsce w roku 2024 już zakontraktować, w większości wybudować. To będą hale o lekkiej konstrukcji, też skierowane przede wszystkim do mniejszych miejscowości, tam gdzie jest problem z dostępem do tego typu obiektu przy szkołach podstawowych w większości. Właśnie po to chociażby, żeby tam realizować program Sportowe Talenty, żeby były dobre warunki do przeprowadzenia tych testów, o których mówiliśmy przed chwilą.
A czy ta ogólna atmosfera, powiedzmy, spowolnienia gospodarczego nie zakłóci finansowania tego programu?
No, ja mam oczywiście w projekcie budżetu na przyszły rok zabezpieczone środki na to, żeby on ruszył naprawdę w dużej skali. Rada Ministrów, jeżeli przyjmie program wieloletni, to to będzie stanowiło jednocześnie gwarancję finansowania w latach kolejnych. Oczywiście, jeżeli będzie tak, że sytuacja budżetowa będzie wymagała jakichś drobnych korekt, to jesteśmy na to otwarci, żeby na przykład z programu dwuletniego zrobić z tego program trzyletni, natomiast co do zasady żadne tego typu decyzje nie zapadły. Na przyszły rok finansowanie w budżecie mamy zapewnione.
Dziękuję za rozmowę. Minister sportu i turystyki Kamil Bortniczuk był moim gościem.
Bardzo dziękuję.
Poranna rozmowa Radia Opole.